Co ty zrobiłeś, Michał? Co robisz? Co robisz? No powiedz mamie, bo nie wiem.
Nie jestem skręcam.
Aha, skręcasz? Powiedz, zakręcam. To powiedz mi, czy w lewo, czy w prawo?
Zakręcam. Nie.
A co robisz okiem? Kochanie, co robisz okiem?
Hey, Ma, should I go like this?
Możesz tak iść.
Hey, Mom.
Proszę.
I'm gonna stand there.
Dobrze, to ja teraz wyłączę, ok?
Mom, do you want to look at something?
Mhm.
I blink both eyes so I can go both directions.
Okej, dziękuję.
Bye.